Cześć! W dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak przygotować bootowalnego pendrive'a z systemem macOS oraz skąd wziąć instalator starszych wersji systemu Mac. W tym celu potrzebujemy komputera lub maszyny wirtualnej z systemem macOS Catalina, czyli w wersji 10.15.1 lub nowszym. Uwaga! Sposób na pobranie starszej wersji instalatora działa tylko na Catalinie. Ja skorzystam z MacBooka. Prócz komputera będzie nam potrzebny również pendrive o pojemności minimum 8 GB oraz dostęp do internetu. Zwróćcie uwagę, aby pendrive był pusty, ponieważ zawarte na nim dane zostaną skasowane. Uruchamiamy terminal. Za pomocą narzędzia softwareupdate możemy pobrać pełen instalator wybranej przez nas wersji systemu Mac OS. Rozwiązanie działa do Sierry włącznie, na starszych wersjach nie sprawdzałem. Pełen zestaw komend znajduje się w opisie filmu. Waszym jedynym zadaniem jest wpisanie interesującej Was wersji systemu. Linki podałem do wersji finalnych, ale nic nie stoi na przeszkodzie, by pobrać wersję pośrednią, np. 10.14.2. Po zatwierdzeniu komendy Enterem zacznie się proces pobierania. Czas trwania jest uzależniony od prędkości Waszego internetu oraz wydajności samego komputera. Aby nie przedłużać, przejdę do następnego kroku. Dla przykładu pobrałem też High Sierra. Po zakończeniu pobierania oba systemy pojawią się w katalogu Aplikacje i są gotowe do wypalenia na pendrive'ie. OK. Przejdźmy teraz do wypalenia systemu na pendrive. Do tego również będzie nam potrzebny terminal. Do tego celu posłuży nam komenda createinstallmedia. Zwróćcie uwagę, że formuła komendy jest identyczna, jednak różni się od siebie nazwą instalatora macOS. Wszystkie warianty znajdują się w opisie. Jedyne, co musicie zmienić, to na końcu zamiast MyVolume należy wpisać nazwę waszego pendrive'a. Po zatwierdzeniu komendy Enterem system zapyta Was o hasło, którego użyliście do logowania się na tym komputerze. Następnie wpisujemy Y i zatwierdzamy Enterem. Ponownie, aby nie przedłużać, przewinę materiał. OK. Pendrive gotowy. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, zasubskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę. Jeśli masz jakieś pytania albo coś z materiału wydało Ci się niezrozumiałe, napisz komentarz, a ja postaram się pomóc najlepiej jak potrafię.